Witam w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj porównamy sobie trzy adoracje generała Kozu. Udało mi się posiąść wszystkie trzy figurki, więc stwierdziłem, że mogę je porównać. Pierwsza z lewej została wydana w dwa tysiące trzynastym z zestawem Garmatron o numerze siedem zero pięć zero cztery z fali Final Battle. Druga wersja <clears throat> została wydana w zestawie Samurai X Cave Chaos w dwa tysiące szesnastym z siedem zero pięć dziewięć sześć z Day of the Departed. I trzecia wersja, najnowsza, jest z tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego, z zestawu siedem jeden siedem zero dwa Golden Mech i no to w fali Legacy, tak, bo wiadomo. I teraz przybliżmy sobie figurki. Tak oto prezentują się generałowie z bliska. Na wyposażenie posiadają ostrze energetyczne, czy tam żywiołowe. Pierwszy posiada mm, rękojeść z lunety, drugi zbudowaną z kryształem, jako że to jest Day of the Departed, ma też inny kolor, bardziej nawiązujący do duchów w legowym Ninjago. I trzeci ma moim zdaniem najładniejszą rękojeść z tego smoczego elementu. <clears throat> Ale pozbądźmy się teraz tego wy-, wyposażenia, żebyśmy mogli przyjrzeć się bardziej detalom. Jak widać, pierwszy generał Kozu z dwa tysiące trzynastego najbardziej się wyróżnia, ponieważ gdy wszyscy, gdy pozostali dwaj mają o wiele, na sobie dużo czarnego, pierwszy korzysta głównie z koloru czerwonego i srebrnego, który pojawia się mocniej tylko u najnowszej adoracji. Zdejmę teraz nakładki na tors, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają ich nadruki. Tak wyglądają ich nadruki na torsie bez nakładek. Od przodu, od tyłu. Ciekawostką jest to, że tylko pierwszy generał Kozu z dwa tysiące trzynastego miał unikatowy dla siebie tors. Żadna inna figurka takowego nie miała w tamtym roku. Tors generała Kozu z dwa tysiące szesnastego był wykorzystywany przez mm, chyba wszystkich innych żołnierzy, których jeszcze wydało wtedy Le-, Lego, tak, Kamiennej Armii, i tak samo Generał Kozu z dwa tysiące dwudziestego. Ale przywróćmy im nakładki i przyjrzyjmy się ich hełmom, ponieważ jak widać, oryginalny generał Kozu ma czerwony hełm, wszyscy pozostali trzej mają czarne. Dwo, pozostali trzej, dwaj. Ale generał Kozu pierwszy i drugi mają ze sobą najwięcej wspólnego, jeżeli chodzi o elementy, ponieważ <clears throat> mają tak, taki sam element nakładki na tors, tylko nieco inne nadruki. Ten nowszy jest nieco dokładniejszy, ponieważ mamy tutaj jeszcze mm, te linie czarne.
gdzie to mam po prostu srebrny. Najnowszy Generał Kozu korzysta z zupełnie innego elementu, który nie ma na sobie żadnej faktury, jest po prostu płaski. Moim zdaniem wygląda to nieco gorzej. Korzysta też z inne, innego, innej przyłbicy w hełmie, która jest o wiele mniej stylizowana i nowsza, gdzie poprzedni generałowie mieli mm, sta- o wiele starszą przyłbicę z y, chyba Lego Fright Nights. Ona by, była wydawana, ale może wcześniej albo później. Z czego jeszcze pierwszy ma czarne nadruki na niej, więc y, można powiedzieć, że pierwszy Generał Kozu na dobrą sprawę ma, jest najbardziej przemyślaną figurką pod względem detali, co jest dosyć śmieszne, patrząc na to, że między pierwszym a ostatnim jest aż siedem lat różnicy. Ale teraz zdejmę ich hełmy, żebyśmy mogli sobie porównać ich twarze. <clears throat> I w tym wypadku najbardziej wyróżnia się twarz środkowego generała, o którym najrzadziej mówimy, ponieważ jest środkowy. Choć jest, żeby teraz powiedzieć, moim ulubionym. Pierwszy generał ma... Pierwszy i ostatni mają bardzo dużo białego i trochę mniej czerwieni, gdy, najnowsza, gdy środkowa wersja ma mm, bardzo dużo czerwieni na twarzy. Z bliska to widać, zwłaszcza dookoła oczu. Jest tu jej po prostu o wiele więcej. Od tyłu żaden z nich nie ma nadruków na, na twarzy. I tak to się prezentuje. Więc powiedzcie mi, który wam się najbardziej podoba. Co sądzicie o filmiku? Zapraszam jednocześnie do lajkowania, subskrybowania, wchodzenia na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Ja was żegnam. Cześć!